Dzień dobry, cześć i czołem, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek, moi drodzy, lecimy z update'em rynku, bo dzieje się na tym rynku dosyć sporo, a zwłaszcza na przestrzeni ostatniej godziny, gdzie możemy jasno zauważyć, że Bitcoin zrobił nam małego psikusa, no bo ostatnia M30, moi drodzy, tak naprawdę, kurczę, ponad 2000 dolarów, 3-4%, to jest duży ruch, jak na to, co się ostatnio dzieje na rynku. To jest naprawdę spory ruch, więc standardowo wszystko to, co tutaj robię, wszystko to, co tutaj pokazuję i mówię, to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie. I przechodzimy do konkretów, bo pierdolenia nie lubi absolutnie nikt. Na samym wstępie gorąca prośba, jeżeli jeszcze nie oglądasz, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, nie lajkujesz mojego kanału, zostaw suba, bardzo Cię o to proszę, bo to pomoże mi się po prostu rozwijać. Niech ludzie widzą moje spojrzenie na temat rynku, no bo gdzieś tam wydaje mi się, że co nieco na temat tego rynku wiem. I teraz tak, słuchajcie, do brzegu. Jeżeli chodzi o Bitcoina, zrobimy dzisiaj taki troszeczkę bardziej obszerny update, czyli nie będę mówił, że o tu i tu i siemano, tylko powiem Wam, co z czego wynika, co dlaczego i jak ja to osobiście, moi drodzy, interpretuję. I teraz tak, mamy na Bitcoinie taką sytuację, gdzie strefa, Bitcoin chodzi od poziomu do poziomu, tak, to będę powtarzał. Doszliśmy do tego poziomu, do tej strefy tutaj, delikatnie ją nadbiliśmy i teraz jeżeli będziesz się, szanowny kolego, znowu w komentarzach tam angażował i wypisywał, co to znaczy nadbiliśmy strefę i tak dalej, to znaczy, że strefa została nadbita, zeszliśmy poniżej niej, tak? I została cena wyciągnięta, poszliśmy do strefy wyżej, ok? Nadbicie strefy z technicznego punktu widzenia dla mnie. Oczywiście nikt z Was nie musi się ze mną zgadzać. To są, pamiętajcie, to jest mój update rynku, nie wasz. Jeżeli czujecie się mocni, sami sobie nagrywajcie i wrzucajcie. Dla mnie osobiście nadbicie strefy świadczy o tym, że cena miała bardzo mocny impuls przy zejściu i popyt, który był, nie wystarczył, popyt czyli zakupy, nie wystarczył, żeby tą cenę wyłapać już stąd, tylko było mocne uderzenie tutaj, wycięcie stop lossów, zejście, zgarnięcie płynności, bo cena idzie tam, gdzie kasa. Standardowo o tym mówię cały czas. Natomiast dla mnie sytuacja na rynku, ja postaram się ją rozgraniczyć na long term i short term, ok? Czyli zaczniemy od short term. Jeżeli chodzi o krótkoterminowo, dla mnie wygląda to bardzo dobrze pod w zasadzie dwa scenariusze i tak naprawdę jeden i drugi jest, mówiłem o nim ostatnio. Pierwszy scenariusz to jest zejście do tych poziomów tutaj, ja je sobie narysuję o takim prostokątem.
To jest zejście do tych poziomów i to wynika chociażby stąd, z mapy likwidacji, gdzie mamy na poziomie 48 800 tak naprawdę zamknięcie puli płynnościowej do zgarnięcia. Czyli tutaj leżą pieniądze, tutaj ludzie mają stop lossy, ale widzimy też, że sporo tych pieniędzy zaczyna pojawiać się na górze, tak? Sporo likwidacji, czyli ludzie coraz mocniej, zwróćcie uwagę na to, moi drodzy, od tego momentu, a od tego to już w ogóle coraz mocniej zaczynają grać pod spadki, tak? Tylko teraz, z technicznego punktu widzenia, jeżeli mielibyśmy zejść do tego poziomu, to nie ukrywam, że najpierw pasowałoby odwiedzić poziom 68-69 w te rejony tutaj i dopiero stąd zrobić docelowy ruch do dołu, tak? Żeby to było raz, zobaczcie, no, poczekajcie, o, żeby było tak, cyk, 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 żeby to miało sens, żeby to było techniczne, ok? I teraz, to jest pierwsza kwestia. Natomiast jeżeli stąd będziemy mieli zejście, to nie zakładam, żebyśmy wybili to low, które mieliśmy już. To znaczy tak, jeżeli stąd będziemy chcieli wychodzić w dół, to nie zakładam, że zejdziemy od razu do tej strefy, bo za mało ludzi, ja tak przynajmniej czuję, za mało ludzi ubraliśmy w longi, żeby ich likwidować. Ok, więc reasumując, żeby to miało sens z punktu widzenia technicznego, dla mnie najpierw dobrze byłoby pójść do góry i dopiero zejść tutaj, ok? Natomiast wszystko zależy od tego, co zadzieje się tutaj w tym miejscu. Już Wam pokazuję. Wszystko zależy od tego, moi drodzy, co zadzieje się w tym konkretnym miejscu. Tutaj, bo jeżeli my ten poziom przebijemy i zretestujemy, no to możemy iść od razu do góry. Niemniej, jeżeli ktoś by się mnie zapytał, ok, Marek, to co w takim razie teraz, pod co ty będziesz grał? Aktualnie nie gram pod nic, bo aktualnie ja prywatnie na lewarze nie gram wcale. U nas gra trader. Gra bardzo ostrożnie, bo to też nam wybiło, przedwczoraj nam wybiło stop lossa, teraz nam wybiło w tej chwili z 5 minut temu stop lossa, bo longowaliśmy bitcoina pod wyjście górą właśnie z tej strefy. Natomiast wczoraj tam mieliśmy jakieś 3 albo 4 pozycje zyskowne. No mniejsza, w każdym razie rynek jest taki jak flaki z olejem, bym powiedział, krótkoterminowo, tak? I teraz te flaki z olejem mogą się utrzymywać jeszcze przez maj. Taka jest moja predykcja. Ja obstawiam, że maksymalnie to jest kwestia kilkunastu dni do kilku tygodni, dwóch, trzech, raczej w tym przedziale, raczej nie więcej niż miesiąc. I uważam, że czerwiec, lipiec, sierpień powinny być naprawdę dobre na tym rynku. Podkreślę, long termowo Gram pod bardzo dobre wakacje na tym rynku. I teraz, czy wy się zgadzacie ze mną, czy nie? Jeżeli merytorycznie chcecie odpowiedzieć na to pytanie, to dajcie znać w komentarzu. Jeżeli nie merytorycznie, to ugryźcie się w język. Bo historycznie, jak wam pokazywałem na ostatnim filmie, nie na ostatnim, ale na jednym z ostatnich filmów, to historycznie, moi drodzy, można było jasno i wyraźnie zauważyć, że wakacje po halvingu zazwyczaj są dobre. I teraz, jeżeli chodzi o CBBI, to co mnie bardzo cieszy, to to, że myśmy z tego miejsca, tutaj, zrobili już delikatny wzrost, czyli tak jakby ta strefa obroniła, ten poziom nam obronił, natomiast CBBI bardzo wolno na to reaguje. I teraz, patrząc na Maximusa i na Open Interest z D1 widzimy kolejne niższe low. I to jest coś, co bardzo, ale to bardzo mnie cieszy. Dlaczego? Dlatego, że z D1 historycznie, w momencie, kiedy myśmy dochodzili tutaj do samego dołu, czyli można powiedzieć, że teraz już, to historycznie mieliśmy największe wzrosty lokalne na rynku. To jest kolejny indykator dla mnie, który mówi o tym, że możemy iść do góry. Teraz zobaczmy tutaj, moi drodzy. Przejdźmy sobie tak, jesteśmy na D1, na TradingView i teraz zobaczcie. Jesteśmy już bardzo ładnie rozładowani, jeżeli chodzi o MACD. I teraz, co prawda, nie ukrywam, że to właśnie ta H4, w zasadzie to ta H1, pokrzyżowała delikatnie moje plany. Niemniej, nawet jeżeli mielibyśmy mieć teraz jeszcze jakieś zejście, to długoterminowo indykatory są bardzo ładnie rozładowane i bardzo ładnie przygotowane pod dalsze wzrosty. Więc teraz ja chciałbym, żebyście zrozumieli aspekt tego, że ja nie patrzę na rynek lokalnie. Ja patrzę na rynek tylko i wyłącznie globalnie. Jeżeli ktoś chce mi powiedzieć, że Bitcoin spada, polecam oddalić wykres, bo trzeba być niespełnym rozumu, żeby stwierdzić, że Bitcoin spada. Bitcoin, moi drodzy, od niespełna 16 tysięcy dolarów jest cały czas w tendencji wzrostowej. Jesteśmy w zaawansowanej hossie na tym rynku i największy bullrun powinien być właśnie przed nami. Co to znaczy? To znaczy, że w tym momencie, teraz, biorąc pod uwagę wyceny na altcoinach, jesteś, że tak powiem, naprawdę ogromnym szczęściarzem, że masz możliwość zainteresować się tym rynkiem przy takich wycenach aktywów. To jest moje prywatne zdanie. Niemniej, patrząc po Hyblocku, do zgarnięcia jest płynność tych okolic, ale jest też do zgarnięcia płynność wyżej, ale to jest tylko wykres 3-miesięczny. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres 7-dniowy, to widzimy, gdzie ok, mieliśmy pomalutku zgarnięcie już tej płynności, mieliśmy odreagowanie Jeszcze raz wycinkę i teraz zobaczcie, że coraz więcej pieniędzy zaczyna pojawiać się na górze, więc sensownie byłoby po to pójść i to zebrać. Jeżeli chodzi o kalendarz ekonomiczny, nic tak naprawdę wielkiego tutaj się nie dzieje w dniu dzisiejszym. Absolutnie nic. Dlaczego ta cena miałaby aż tak gwałtownie zareagować? Niemniej, jeżeli teraz zgasimy po prostu cały ten wzrost, to prawdopodobne jest to, że zejdziemy piętro niżej. Natomiast czy ja na to patrzę, nie wiem, jakoś źle czy coś? Słuchajcie, trzeba zrozumieć kwestię tego, że cały ten wzrost tutaj, odtąd, od 25 tysięcy, cały ten wzrost był bardzo, ale to bardzo szybki. Bardzo szybki, bardzo dynamiczny. I teraz sama ta sytuacja tutaj, którą można byłoby określić konsolidacją tak naprawdę, akumulacją, ok. W trendzie lokalnym spadkowym, tak? Dlaczego? No bo mamy niższe szczyty i niższe dołki, ok? Więc w lokalnym trendzie spadkowym mamy konsolidację, gdzie tak naprawdę cena podług tego, co zrobiła do tej pory, utrzymuje się na całkiem niezłym poziomie. Bo cały czas jesteśmy przy wycenie w okolicach 60-65 tysięcy dolarów. Tak? Tak naprawdę tylko przez chwilę byliśmy poniżej 60, zbliżyliśmy się do 56 tysięcy. I teraz jest dzisiaj piątek. Piątek jest bardzo manipulacyjny na rynku, co widzimy po ostatnim piątku. Natomiast zobaczymy, jaki będzie weekend. I teraz globalnie ja jestem mega spokojny i jestem wdzięczny za tą korektę, dlatego że im dłuższa i im mocniejsza korekta będzie teraz, tym dłużej potrwa ten cykl i tym dłużej będziemy mogli cieszyć się wzrostami. Ja potwierdzam, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Ale moim skromnym zdaniem, moi mili, jesteśmy w naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrym momencie na rynku, żeby tym właśnie się zainteresować. I teraz tak, za tydzień w środę mamy CPI, ale to mamy tak, to mamy po prostu miesięczne CPI. Za tydzień też nie ma nic ciekawego z wydarzeń tak naprawdę. Urodziny Buddy. No, trzeba Kamilowi życzenia złożyć. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o rynek, niezależnie od tego, czy tak naprawdę no, jesteście już w rynku, czy jeszcze nie, czy macie kupę forsy, jesteście pod wodą i macie mokre pachy, pełne pampersy, czy tak naprawdę dopiero przyglądacie się, żeby zainwestować. Słuchajcie, ja polecam przede wszystkim zacząć od globalnego spojrzenia na rynek i odpowiedzenia sobie na pytanie, czego tak naprawdę chcesz od rynku. Bo jeżeli chcesz od rynku krótkofalowych wzrostów i nachapać się z 10 tysięcy, zrobić milion, już tutaj rachu ciachu, pam param pam i tak dalej, To nie jest rynek dla ciebie. Tak samo jak a propos z 10 tysięcy milion. My też startujemy z challenge'em. Challenge miał wystartować tak naprawdę w weekend, ten co był 5 dni temu. Natomiast my czekamy. Grzecznie czekamy. Trader napisał informację dla wszystkich ludzi, że czekamy po prostu na wejścia, bo rynek jest 50-50, że lokalnie możemy zejść piętro niżej, że wtedy lepiej będzie się załadować. Ewentualnie, jeżeli zobaczymy, że Bitcoin naprawdę chce iść do góry i kapitał zaczyna przechodzić w altcoiny, wtedy dopiero będziemy rozpoczynać zabawę, tak? Zabawę. Oczywiście w duży cudzysłów, tak? No bo ja stronię od słowa zabawa na giełdzie. Natomiast no to jest taki projekt, produkt na zasadzie właśnie gdzieś tam fanu, tak? Więc słuchajcie, jeżeli patrzycie na rynek długoterminowo, to ja mogę wam powiedzieć, co ja robię. Te moje ręce, rączki wsadzam pod dupę, o, właśnie tak, i grzecznie czekam. Po prostu grzecznie czekam. Bo grube ryby od płotek na giełdzie odróżnia tylko i wyłącznie to, że grube ryby mają czas. To jest rynek, na którym pieniądze idą z rąk niecierpliwych do cierpliwych. I pamiętajcie, że brak pozycji to też jest pozycja. Pamiętajcie, że szukanie pozycji na siłę to jest największa głupota, jaką możecie zrobić. Pamiętajcie, że jest naprawdę cała masa edukacji, którą wypadałoby przyswoić, zanim zacznie się kłaść forsę na rynku, a jeżeli chcecie update'y i chcecie być na bieżąco, wbijajcie do nas, do grupy darmowej, gdzie link znajdziecie w opisie pod filmem. I już na sam koniec, moi drodzy, bo nie byłbym sobą przecież, gdybym nie wbił szpileczki. Dajcie mi sekundę. Dobra, już jestem. Słuchajcie, biorę pod uwagę, że może być dzisiaj w tym filmie trochę nowych osób, dlatego że najprawdopodobniej mój serdeczny kolega Paweł wrzuci to jako relację do siebie, więc serdecznie Was pozdrawiam, moi mili. Jeżeli widzicie mnie po raz pierwszy, bardzo mi jest miło. Zazwyczaj nie jestem taki kulturalny i zazwyczaj dużo przeklinam. Natomiast śpieszę ze sprostowaniem. Dlaczego jest tak, że mamy 12 200 osób nagle na kanale darmowym, a jeszcze przed chwilą było 4700 i tak naprawdę mamy 907 tylko wyświetleń? No tam jak pojedziecie trochę wyżej, to po 2, po 3 tysiące osób ogląda. Słuchajcie, normalnie mamy 4700 osób dalej na grupie. Tylko jakaś dobra duszyczka, w cudzysłowie dobra, po prostu wykupiła nam followersy. O właśnie, Bitcoin Stop Loss, to co wam mówiłem, że nas wycięło przed chwilą, bo longowaliśmy. Słuchajcie, jakaś dobra duszyczka wykupiła nam subskrybentów. Niestety są to fejkowe konta i chyba 2 tygodnie temu na Instagramie najpierw ktoś mi wykupił, chyba 2 tygodnie, dwa albo 3 tygodnie temu na Instagramie ktoś mi wykupił follow, bo na mojego Instagrama jak wejdziecie, to mam, moi drodzy, na dzień dzisiejszy 18,6 tysiąca. Kurwa, nie pamiętam, kiedy ta słowa do mnie przyszła. Normalnie mam około 3,5-4 tysięcy na Instagramie osób, które mnie obserwują. Taki zabieg podejrzewam w celu chyba, żeby zablokowali mi Instagrama. No niestety nie udało się, to ktoś uderzył u nas w Telegram. Skopiował link osoby, która nas rekomenduje, osoby, która nas poleca i wykupił nam subskrybentów. Bardzo słaby zabieg, szczerze powiedziawszy, no bo to świadczy po pierwsze o tym, że ktoś się nas obawia. Po drugie, to świadczy o tym, że ktoś jest po prostu idiotą, bo zamiast te 500 zł, bo tyle kosztuje właśnie te kilka subów, które nam kupili, zamiast przelać te pieniądze na dzieciaki z domu dziecka, zamiast przelać te pieniądze, nie wiem, kurwa, na chore zwierzątka, Różalowi do Różalandu, cokolwiek, to ktoś po prostu, nie wiem, czy chce wbić nam szpilkę, czy coś. Moi drodzy, słuchajcie, ja wam powiem tyle, że jeżeli was bolą te rzeczy, które my robimy do tej pory, to, co zrobiliśmy na rynku, to, że mamy prawie 500 osób w grupie płatnej, to, że się rozwijamy, to, że mamy 250% depo, 260 już prawie, procent depo zrobione na plus w tym roku, tak? Mamy 4 pełne miesiące dopiero. To jest 120, 160, 150, 160 dni. W 160 dni zrobiliśmy 260% depo na lewarze, tak? Nie mówiąc o spocie. Skeszowany render, Injective, skeszowane projekty, które robiły razy 10, razy 12, razy 15, razy 20, Fed, Gameswitch brany po 2 centy, keszowany przy 70 centach i tak dalej i tym podobne. Jeżeli was boli to, co my robimy do tej pory, to ja zaczynam się o was martwić i z chęcią polecę wam, żebyście poszli do porządnego kardiologa i się przebadali, bo ja się martwię po prostu, że jak zobaczycie, co my będziemy robić w tym roku, to pierdolniecie na zawał. I nie chciałbym mieć ludzi na sumieniu. Nawet hejterów. Hejterzy też są potrzebni. Oni są takie, no powiedzmy, no po prostu, no hejter to jest taki wyznacznik tego, że ktoś idzie w dobrym kierunku. Więc moi drodzy, dla dobrych ludzi po prostu ślę pozdrowienia. Hejterzy niech będą. Oni są jak chwasty w ogródku. Chwasty też są potrzebne. Taka jest prawda. Moi drodzy, życzę wam zajebistego dnia. Jeżeli chodzi o ten rynek, nic złego się nie dzieje. Widzicie, próbują zrzucać, próbują pchać. Na początku Ameryki zrobili zrzut, jest godzina 17. Nie zdziwiłbym się, jakby to zaraz mieli wyciągać. Po prostu jest manipulacja za manipulacją. I pamiętajcie, że te manipulacje właśnie służą temu, żebyśmy my wszyscy, no jako osoby, które na tym rynku inwestują pieniądze, żebyśmy my wszyscy byli zdezorientowani, żebyśmy my wszyscy po prostu ogłupieli, żeby nas ogłupić, omamić, żeby ludzie, którzy mają stratne pozycje na portfelu, się wyprzedawali i tak dalej. To jest celowy zabieg.
Tak? A my, będąc świadomymi inwestorami po prostu, mam na myśli siebie i swoich wspólników, wiemy, że to jest po prostu etap na rynku, który trzeba przeczekać. I to jest naprawdę zajebisty czas do tego, żeby poczytać książkę, pouczyć się czegoś ciekawego, wyjść, spotkać się, porozmawiać z ludźmi, odciąć się od tego rynku po prostu i zająć się życiem albo edukacją. Moi drodzy, zajebistego weekendu. Cześć, kłaniam się, do zobaczenia, pa.